Cześć, tu Ewelsa. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym haulem plastycznym z kilku sklepów. Jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się w tej paczce, to oglądajcie dalej. W ostatnim czasie dość dużo rzeczy mi się skończyło bądź zużyło, dlatego postanowiłam skorzystać z różnych promocji w internecie i zamówić sobie rzeczy, które potrzebowałam. I będzie tutaj taki haul zbiorczy z sklepu Tinta dla Plastyków, ze sklepu maluje kropka p l oraz ta największa paczka, czyli ze sklepu Szał dla Plastyków. To nie przedłużając, pokażę Wam, co po prostu sobie zakupiłam. Pokażę Wam, co zakupiłam sobie jeszcze w lutym i to będą zakupy z Tinty dla Plastyków. Mam tutaj taką plastikową paletę do mieszania akwareli, akryli czy gwaszu, co tam sobie chcecie, i kosztowała ona siedem złotych i dwadzieścia groszy. Jestem z niej bardzo zadowolona. I też w Tincie dla plastyków zakupiłam sobie w rozmiarze A trzy ten blok z Winsor and Newton, to jest sto procent celulozy. Bardzo mi przypadł do gustu, jak widzicie już cały zdążyłam zużyć od lutego. I jeszcze w Warszawie też zakupiłam sobie taki pędzel za szalone chyba sześć czy siedem złotych, jest to włosie kozy. Często pytacie mnie, jakich używam taśm maskujących i ostatnio sobie zakupiłam, bardzo dobrze się mi sprawdzają. Jest to taśma malarska do sześciu dni na ścianie firmy Dexter i kupuję ją w Leroy Merlin. Nie przykleja ona się zbyt mocno do papieru, więc nie rwie go, nie mam z nią żadnego problemu, nawet jak właśnie pozostanie na kilka dni na tym papierze, więc no ja tą taśmę polecam. Czas na moją małą paczkę z maluje kropka p l. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to na pewno już wiecie, co znajduje się w środku tej paczki. I tam też mówiłam o kodzie rabatowym na produkty, które właśnie się tutaj znajdują. A zamówiłam, jak widzicie, farby Rembrandt Royal Talens, czyli profesjonalną linię akwareli, która jest dostępna zarówno w kostkach, jak i w tubkach. Mi zależało na tubkach i zamówiłam, już w sumie nie pamiętam ile kolorów, zaraz policzymy.
Czas na rozpakowanie paczki z szału dla plastyków. Jak widzicie, jej zawartość była bardzo dobrze zabezpieczona, więc nie musiałam się martwić tym, czy papier będzie w dobrym stanie. Przed chwilą pokazywałam Wam zużyty blok z tym samym papierem, dlatego postanowiłam zaopatrzyć się w jego większe arkusze. To teraz może pokażę Wam, co było jeszcze w tej dużej paczce w szale dla plastyków. Przed chwilą pokazywałam Wam dosłownie tą samą paletę i dokupiłam sobie jeszcze jedną, bo po prostu będę mogła więcej kolorów sobie namieszać i ona tam była ciut tańsza niż w tincie dla plastyków. I zamówiłam sobie jeszcze taką paletę, to jest akurat na osiemnaście kolorów, osiemnaście przegródek z tej firmy, nie wiem jak ją przeczytać, więc sami sobie to wymówcie. I jeszcze nie otwierałam tego pudełka, więc jestem ciekawa, jak ona wygląda, bo jeszcze jej nie widziałam na żywo. A już Wam pokazywałam, że zakupiłam sobie akwarelę w tubkach, więc właśnie bardzo mi się przyda taka paleta. Bardzo mi się podoba, bo te pola tutaj są takie duże i dużym pędzlem będzie można tutaj łatwo sięgać. Mamy tutaj dwa pola do mieszania i tutaj jest też uszczelka, że jak sobie to zamkniecie, to nie powinno się nic z tego wylewać. Tak wygląda ona od spodu. Jest też tutaj zatrzask, żeby to się nie otwierało samoistnie. I tutaj jest jeszcze taka przeźroczysta tacka, więc możecie sobie to fajnie umyć, jak wyciągniecie. Możecie też tutaj mieszać, wtedy macie jeszcze więcej pola do mieszania, ale myślę, że po prostu będę tego używać w ten sposób, że będę mieszać na tym i jak będę chciała umyć sobie tą tackę, to po prostu wyciągam i tyle. Bardzo fajna paleta. Nie wiedziałam, jak ten niebieski będzie wyglądał, ale no jak na razie mi się podoba. Jest to taki metaliczny, ciemny niebieski. Myślałam, że będzie ciut jaśniejszy, ale ten mi się o wiele bardziej podoba niż jak widziałam na zdjęciach w internecie. I co jeszcze sobie zamówiłam, to mam tutaj takie medium do akryli i to jest masa piaskowa z renesansu, taką, którą możemy kłaść na przykład na płótno. A ostatnio jakieś mam takie wezwanie do akryli, czuję taką inspirację, że chciałabym właśnie pomalować akrylami. I też w związku z tym zamówiłam sobie pędzle. Bardzo szybko takie pędzle niszczę, dlatego <laughs> zamówiłam od razu cały taki pakiet. Nie lubię dużo inwestować w te pędzle, bo po prostu słabo o nie dbam, że tak Wam się przyznam. No i zamówiłam sobie od razu taki pakiet i to jest no, jakaś firma Royal Langnickel, cokolwiek. Mam tutaj zestaw trzech pędzelków. I do tego jeszcze zamówiłam tutaj pędzle. Jestem ciekawa, jak wyglądają.
I może zacznę od tych pędzli ze szczeciną. Bardzo lubię akrylami malować takimi pędzlami ze szczeciny, które są twarde i które no moim zdaniem lepiej malują, jak są zniszczone. I tu, jak widzę, niestety te rączki nie są lakierowane, więc to wszystko będzie tutaj łatwo się wchłaniać, więc na pewno będę musiała sobie te rączki po prostu polakierować, więc no jak dla mnie minus. Nie doczytałam tego, że nie są one lakierowane, a bardzo nie lubię, jak od razu tutaj się woda tak wchłania, bo potem pękają te trzonki. No i też nie lubię tego takiego dotyku mm, drewna, które jest jakby świeżo po polerowaniu, więc na pewno będę musiała je polakierować. I to są rozmiary takie, możecie zobaczyć na zbliżeniu. Ale samo włosie jest bardzo fajne i nie jest ono tutaj też za bardzo zbite, bo niekiedy te pędzle są takie zbite i mi to wtedy nie odpowiada. Już więcej tutaj nie ma nic do farb akrylowych. Mam tutaj jeszcze taki pędzelek, który moglibyście podejrzewać o to i ten już fajnie, bo jest lakierowany. I to jest też włosie kozy, bardzo mięciutkie, więc będzie się fajnie nadawać na przykład do malowania jakichś takich zielonych krzewów czy drzew akwarelą. I to jest osiemset jeden Restore House. Tak więc ten pędzelek na wielki plus i jest właśnie fajny w dotyku. Do tego jeszcze tutaj z pędzli sobie zamówiłam takie do akwareli syntetyki. Te już posiadam w mniejszej wersji, ale chciałam Wam nakręcić rzetelną ich recenzję i to jest Silver Pearl i Gold Pearl z Romana Szmala w rozmiarach dziesięć, więc spodziewajcie się za niedługo ich recenzji. Te małe już praktycznie zużyłam, więc jeszcze chciałam dla porównania mieć też większy rozmiar, żeby no po prostu nie oceniać czegoś po posiadaniu tylko jednego rozmiaru pędzla. I jeszcze tutaj mam też Restore House osiem osiem sześć do akwareli w rozmiarze siedem, bo też zamierzam go dla Was zrecenzować. I to, co tutaj mnie najbardziej ciekawi, czyli nowa seria z Romana Szmala i to jest Black Pearl, czyli mieszanka włosia naturalnego z syntetycznym. W opisie niestety, jak zwykle w przypadku Romana Szmala, nie mamy dokładnych informacji, więc ani nie wiemy, jaki to jest rodzaj włosia <laughs> syntetycznego, ani nie wiemy, jaki to jest rodzaj włosia naturalnego, ale myślę, że się dowiem i Wam powiem w recenzji. I tutaj sobie wzięłam rozmiary sześć, dziesięć i czternaście, gdyż takie rozmiary też posiadam z Silver Black Velvet Brush, które bardzo lubię, bardzo przypadły mi do gustu, a że tamte to też jest mieszanka właśnie syntetyku z włosiem naturalnym, więc jestem ciekawa, czy są one porównywalne w jakości, gdyż te są o wiele tańsze od Silver Black Velvet. I do tego jeszcze mam tutaj, zamówiłam sobie gumkę w ołówku, taką do temperowania z Koh-i-Noora i jeszcze taką gumkę automatyczną i w sumie <laughs> dostałam ją w kolorze, w którym najbardziej nie chciałam <laughs> jej dostać, ale myślę, że się do tego przyzwyczaję. W sumie na żywo lepiej wygląda niż na <laughs> zdjęciu w internecie. I wiecie, tu jest o taka gumka i zawsze możecie sobie szczegóły fajnie wydobyć w waszych rysunkach. To już wszystkie zakupy, jakie miałam Wam do pokazania. W komentarzu napiszcie mi, czy znajdują się tutaj jakieś produkty, których recenzje chcielibyście zobaczyć. Jeżeli lubicie oglądać haule plastyczne, to tutaj pojawi się karta z playlistą ze wszystkimi haulami, jakie do tej pory nakręciłam. A teraz zapraszam Was do odwiedzenia mojego Facebooka Edevelsa, mojego Instagrama Edevelsa Art, gdzie często w swoich relacjach pokazuję o wiele szybciej, co sobie zakupiłam. Zapraszam Was także na mojego bloga w w w kropka evelsa kropka p l. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie, wystarczy kliknąć subskrybujkę. Zapraszam Was także do oglądania innych filmów na moim kanale. Dzisiaj życzę Wam już miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, miłego dnia.